Jest.
Grudkowatość zaraz mnie pochłonie. No nie wiem, tak leci w bajce.
O, żyję.
A ja nie. Pokazało mi się logo.
O, ja nie wiem co.
OG Planet, wypierdalaj. O, Śnieżka.
Grałam na tej mapie raz.
A ja nie.
A ja nie wiem, gdzie jesteście.
Jezu, jaki nie wypał.
W 18. pokoju.
18?
Mhm.
4 osiemnastki tylko w moim samochodzie. Pokazał mi się Iwan.
No nie.
Muszę was opuścić na chwilę.
A co, idziesz sobie ten?
Co? Idę po aparat. 3, 2, 1. Wiecie, gdzie jest Kali? Zgadnijcie, gdzie jest Kali?
Nie wiem.
Nie mam pojęcia.
W przeciwnej drużynie.
O, kurde.
O, w dupę.
Wiesz, biorąc pod uwagę jego nick, to bym się bała.
Dybi, dybi, dyba. Idę na was polować.
Kto mnie zaciupał?
A to dobrze wiedzieć, że Naka jest ze mną w drużynie. Nie wiedziałam nawet.
No? Nie.
No.
Mów.
Jak to zabiłam go, ale nie zabiłam go?
Move your ass.
No co mnie cel zabierasz, człowieku?
Co, kto, jak, gdzie i dlaczego?
Nie wiem, ktoś.
O, granat.
Ja nawet nie wiem, gdzie jestem.
Jezu, a o, rozpieprzyło mnie.
Co to jest?
To ja.
A wiesz, że cię ścinało?
Tak? Ciebie też.
No. Latałaś mi tak wokoło. Nie mogłem cię trafić swoim wielkim dildo.
Latałam wokoło kutasa, super.
Jak kto lubi, no. Co tu się dzieje? Iskry lecą.
Co iskry lecą?
Last Christmas.
I gave you my heart.
Us.
Jezu!
<clears throat>
To ty! <laughs> Nie widziałam go. Wjebał mi nóż w dupę.
Czy ja serio jestem tak mało widoczna?
Jep. Oj. Strzeliłam do ciebie przypadkiem.
Do kogo?
Dzieci z Downem nie ruszamy. Come on. Kandziula, wychodź.
Nope.
Wyjdź.
Spieprzaj.
Wyjdź.
Wyjdź, wyjdź, wyjdź. Co tu się dzieje? <gasps>
No. Żeby...
Dubi dubi duba, dubi dubi duba.
Last Christmas I give you my ass.
Okej.
Nie śpiewaj takiego czegoś przy nas.
Tuk, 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 tuk. Ej, no weź go ktoś podnieś.
No, to jest mało ludzi, którzy podnoszą.
Bardzo mało.
Wow!
Czy my mamy 61 do... Ej, gościu na pierwszym miejscu ma 14 zabitych i 14 zgonów.
No i?
Pozdro.
To źle?
No.
Ja zabiłem chyba tylko Kandziulę.
Nie te...
A nie, jeszcze kogoś.
<clears throat> Szczególnie te zgony. Tam są.
Aleluja!
Ale z Wojtka kawu. <gasps> Chuja.
Co? Kto mnie? Jezus Maria!
Uuu. Cóż za piękny unik przed moim ostrzem to był. Dziki Kali idzie się zemścić.
Ała!
Co?
Co to było? Kto mnie dźgnął?
Kali. Kali, prosto w odbyt.
Matko.
A ty tak lubisz, nie?
No. Jeszcze jestem łysy, to wszystko pasuje. Nie próbujcie mi strzelać w head, moja łysina chroni mnie przed pociskami. Niczym kamizelka kuloodporna.
To je amelinium.
Tego nie pomalujesz.
Tego nie wyruchasz.
Kurde, jaka to jest ktoś... Kto ma telefon blisko mikrofonu?
Wykończ go!
Ja nie.
<clears throat>
Ja też nie. Mam daleko.
No to nie wiem, komu tak bzyczy.
O, zabiłam tę szmatę, ja pikole.
Tak? To dobrze. Ta szmata mnie wkurzała.
Mnie też. Te laski są jakieś takie dziwne. Są...
No kto mi przeszkodził w zabijaniu?
Ja.
No czemu?
Ciebie nie lubię.
Skalpowałem go!
Ale to był gostek z mojej drużyny.
Ale tykałem go swoim dildo. No już nie będzie mieć normalnego dzieciństwa.
Gdzie? Znowu ta szmata, ja pikole.
Ej, no jak ją zabić?
Jest za szybka.
<clears throat> Ej, mam tylko 20 sekund i tak wygramy.
Nie no, weszła mnie tu, serio?
No.
Co tu się dzieje?
Pornola kręcimy. What?
I believe I can fly.
I believe I can touch the sky. Walcie się wszyscy i tak wygraliśmy.
Jezu, zaczął mnie ciąć.
<clears throat> Jej!
O, kończę nagrywać.